Możesz wiedzieć, czy należysz do grupy A, B czy zero, ale za tą literą kryje się mały znak, który skrywa mroczną i fascynującą tajemnicę. To plus lub minus.
Podczas gdy osiemdziesiąt pięć procent ludzkości posiada plus, szczycąc się krwią łączącą ich z prymasami, pozostałe piętnaście procent nosi w sobie zagadkową biologiczną pustkę.
To osoby z grupą krwi R A ujemną. Brak antygenów, brak śladów.
Niektórzy nazywają to królewską krwią. Inni, szepcząc w ciemnych zakamarkach internetu, mówią o niej krew obcych.
Jaka jest prawda? Jesteś przypadkową mutacją czy potomkiem gości z gwiazd? Jeden. Milczenie makaka Rezusa. Aby zrozumieć, dlaczego czynnik R ujemny jest tak dziwny, musimy cofnąć się do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Gdy naukowcy odkryli białko we krwi makaka rezusa, zdali sobie sprawę, że większość ludzi również je posiada.
Jeśli masz to białko, jesteś R H dodatni. Dzielisz starożytną więź genetyczną, ewolucyjny łańcuch łączący cię z makakami i resztą królestwa naczelnych.
To prawo Ziemi, to normalność.
Ale jeśli jesteś R H ujemny, ta więź została zerwana. Twoja krew odmawia posiadania tego białka.
Biologicznie rzecz biorąc, jesteś wyrzutkiem. Pytanie, które głowi naukowców od prawie wieku, brzmi: jeśli wszyscy ewoluowaliśmy od wspólnego przodka, dlaczego twoje ciało odrzuciło tę część dziedzictwa? Dlaczego natura stworzyła krew, która może zabić własne potomstwo? Tu nauka zaczyna zderzać się z legendami.
Drugie. Klątwa matki i niebieskie dzieci.
To najbardziej drastyczny dowód na twoją odmienność. W naturze nie ma innego gatunku, u którego organizm matki traktowałby własny płód jak wroga. Chyba że jesteś kobietą z grupą R H ujemną, która nosi dziecko z grupą R H dodatnią. Twoja krew jest tak czysta, tak pozbawiona obcych elementów, że gdy spotyka krew dziecka z czynnikiem R H dodatnim, twój układ odpornościowy ogłasza alarm wojenny. Twoje ciało rozpoznaje rosnące wewnątrz życie jako obcego agresora, podobnego do wirusa czy bakterii. Wytwarza przeciwciała, aby zaatakować i zniszczyć czerwone krwinki płodu. Zanim współczesna medycyna wynalazła zastrzyk RhoGAM, miliony matek przeżywały ciche tragedie. Dzieci urodzone z siną skórą, zwane niebieskimi dziećmi, były ofiarami tej biologicznej wojny. Dlaczego ewolucja pozwoliła na istnienie tak samobójczego mechanizmu? Linia biologiczna, która ma tendencję do eliminowania własnych potomków, powinna wyginąć tysiące lat temu.
Ale tak się nie stało. Wciąż tu jesteście. Stanowicie piętnaście procent populacji. To liczba wystarczająca, by udowodnić, że jakaś ukryta siła utrzymuje tę krew przy życiu.
Trzecia. Błękitna krew europejskiej arystokracji.
Zanim internet zaczął huczeć o kosmitach, historia wiązała grupę R H ujemną z władzą. Często mówi się o szlachcie, że ma błękitną krew. Choć termin ten pierwotnie odnosił się do bladej skóry, przez którą prześwitywały żyły u osób niepracujących fizycznie w słońcu, zbieżność genetyczna jest niezaprzeczalna. Odsetek grupy krwi R A ujemnej jest nienaturalnie wysoki w europejskich rodzinach królewskich. Królowa Wiktoria i tragedie związane z hemofilią w jej rodzie są często mylone, ale rzadkość grupy ujemnej zawsze była obecna w tych genealogiach. Niektórzy badacze wskazują, że małżeństwa wewnątrzrodzinne u elit służyły nie tylko zachowaniu majątku, ale były nieświadomym instynktem ochrony krwi. Ponieważ jeśli matka R ujemna poślubi ojca R ujemnego, dziecko będzie całkowicie bezpieczne. Żadnej wojny immunologicznej. Czy błękitna krew to nie tylko metafora? Czy to desperacka próba starożytnych elit, by utrzymać cechę genetyczną, którą uważały za nadrzędną? Cztery hipoteza o bogach, Anunnaki i przybysze z gwiazd. I tu wkraczamy w szarą strefę najbardziej fascynujących teorii spiskowych. Jeśli nie ewoluowaliśmy całkowicie od ziemskich naczelnych, to gdzie podział się brakujący gen? Albo kto w niego zainteresował? Zwolennicy hipotezy o starożytnych astronautach wierzą, że grupa R H ujemna to ślad prehistorycznej edycji genów. Wspominają o starożytnych Sumerach i bogach Anunnaki, którzy rzekomo przybyli na Ziemię i skrzyżowali się z ludźmi, by stworzyć nową rasę niewolników lub przywódców. Ich argument jest prosty. Nie można krzyżować dwóch zbyt odmiennych gatunków bez problemów. Muł, krzyżówka konia i osła, jest bezpłodny. A konflikt między matką R H a dzieckiem R H plus ma być dowodem na niedoskonałą hybrydyzację dwóch różnych gatunków – Ziemian i czegoś innego. Co więcej, wiele osób z grupą R H ujemną zgłasza, że czują, jakby stąd nie pochodziły. Często mają specyficzne cechy: temperaturę ciała niższą od średniej, niskie ciśnienie krwi, wrażliwość na światło i temperaturę, a niektórzy wierzą, że mają wyższe I Q lub silniejszą intuicję. Choć nauka nie potwierdziła tych cech osobowości, poczucie samotności wśród swoich jest psychologiczną rzeczywistością, którą tysiące osób R H opisują codziennie na forach. Pięć. Prawda naukowa, mutacja czy adaptacja? Ale odłóżmy na chwilę kosmitów na bok. Co mówi oficjalna nauka? Genetycy wierzą, że grupa R ujemna nie jest darem z kosmosu, lecz przypadkową mutacją, która wydarzyła się około trzydziestu pięciu tysięcy lat temu w Europie. Dokładniej mówiąc, najliczniej występuje u Basków, starożytnego ludu zamieszkującego pogranicze Hiszpanii i Francji. Baskowie są zagadką antropologiczną. Ich język nie przypomina żadnego innego w Europie, a prawie jedna trzecia ich populacji ma grupę krwi R H ujemną. To najwyższy wynik na świecie. Dlaczego więc ta mutacja przetrwała?
Ciekawa hipoteza naukowa głosi, że czynnik R H ujemny pomagał ludziom uodpornić się na pewne starożytne pasożyty lub wirusy.
Może chodzi o toksoplazmozę, pasożyta zmieniającego zachowanie, przenoszonego przez koty. Niektóre badania sugerują, że osoby R H ujemne mają inną odpowiedź immunologiczną, co chroniło je przed manipulacją patogenów wpływających na mózg.
Być może brak antygenu R H nie jest błędem, lecz niewidzialną tarczą. Natura zachowała tę krew, bo pomogła ona ludzkości przetrwać pandemię zapomnianą w mrokach dziejów.
sześć. Ciężar czystości. Zero ujemne.
W świecie osób z minusem grupa zero ujemna jest niekoronowanym królem. Mówiliśmy o nich jako o cichych bohaterach w poprzednim filmie, ale przyjrzyjmy się głębiej ich biologicznej samotności.
Jeśli masz grupę zero ujemną, twoja krew jest uważana za najczystszą na planecie. Brak antygenu A, brak antygenu B, brak czynnika R H.
Jest tak czysta, że może płynąć w żyłach każdego, od staruszka po wcześniaka, nie wywołując żadnego oporu. Ale ta hojność jest przekleństwem. Możesz uratować osiem miliardów ludzi, ale mniej niż siedem procent populacji może uratować ciebie.
W obliczu globalnej katastrofy osoby z grupą zero ujemną byłyby najcenniejszym, najbardziej pożądanym zasobem, ale też najbardziej bezbronnymi jednostkami.
Wielu naszych widzów pisało w komentarzach, że czują duchową odpowiedzialność, nosząc tę krew. Oddają ją nie tylko z dobroci serca, ale z powodu nakazu zapisanego w kodzie genetycznym. Są strażnikami życia.
siedem. Społeczność tajemniczej krwi. Dziś żaden kosmita po was nie przylatuje, ale osoby z grupą R H ujemną odnajdują się nawzajem.
Od specjalnych klubów krwiodawstwa po fora internetowe dzielą się historiami o swojej wrażliwości, o chwilach grozy na izbach przyjęć z powodu braku zapasów krwi i o dziwnym uczuciu podczas patrzenia w gwiazdy. Niezależnie od tego, czy twoje pochodzenie to przypadkowa mutacja genetyczna Basków, czy dziedzictwo zapomnianego boga Anunnaki, jedno jest pewne.
Twoja krew jest rzadka, łamie powszechne zasady biologii, rzuca wyzwanie harmonii między matką a dzieckiem.
W świecie, który stara się wszystko ujednolicić, twoja krew jest upartym przypomnieniem, że odmienność wciąż płynie w ludzkich żyłach. Nie jesteś błędem, jesteś wyjątkową zmienną natury. Czy ty też masz ten tajemniczy minus w swojej dokumentacji medycznej? Czy czujesz, że masz niezwykłą intuicję lub niską temperaturę ciała, którą nauka trudno wyjaśnia?
A może masz grupę zero dodatnią i patrzysz na osoby R H ujemne z ciekawością? Zostaw komentarz poniżej o swojej grupie krwi i wszelkich niezwykłych doświadczeniach.
Jeśli chcesz odkrywać więcej fascynujących rzeczy, których inni boją się poruszać, naciśnij przycisk subskrypcji już teraz. A jeśli już to zrobiłeś, witaj w domu.